Cześć, tutaj Seba z S I D. Mam dla Was Escape from Tarkov, pierwszy odcinek na tym kanale. Myślę, że z długiej serii, która na nas czeka, chciałem tym odcinkiem jakby wprowadzić osoby do tego świata, do tej gry, pokazując czystą rozgrywkę, bez żadnych ceregieli z targowaniem, z tym tradingiem i tak dalej, i tak dalej, którego sobie zobaczymy w kolejnych odcinkach. Może chciałem parę osób przekonać do tej gry, na przykład Daniela, który jest współwłaścicielem tego kanału, współzałożycielem. Bierzemy sobie postać naszą, tak. O co tak naprawdę tutaj chodzi, pokażę w następnych odcinkach. Przejdziemy sobie wszystkie opcje w menu i pokrótce wszystko wyjaśnię z ekwipunkiem, że gubimy go, jeśli zginiemy. Nic do nas nie wraca. Ale to tak jak powiedziałem w następnych odcinkach. A teraz poczekajmy, aż się załaduje. Jesteśmy gotowi. Tak, to jest mój, mój charakter, moja postać. Dlatego wszystko, co podniosę z mapy i dotrwam do końca, będzie moje, będzie w moim ekwipunku. Jeżeli zginę, wszystko, co miałem ze sobą, przepada. Fabryki. Faktoria! Gramy przeciwko kilku botom i kilku graczom, to jest dość ważne. Już sieka. Mamy ze sobą Makarowa, tylko i wyłącznie. Był tam. Chciałem przetrwać chociaż parę minut, żeby wam pokazać tą grę. O, tu jest wyjście? Powiem wam, dość spokojnie. Zagrałem jedną, dwie bitki wcześniej sam, przy, po zakupie gry. I było dużo bardziej hałaśliwie. Spróbujemy wejść tutaj.
Na zamkniętych przestrzeniach z pistoletem mam jakieś szanse, na otwartych tak średnio. Nie mam opanowanego jeszcze chodzenia, biegania tak bardzo, jakbym chciał. Możemy iść bardzo wolno tak teraz. Żeby nas nie było słychać. No świetne po prostu, jak się przewracają kamienie pod nogami. I to słychać. Tylko trzeba ostrożnie stąpać. A dziwne, że nie było słychać odgłosu drzwi. Trochę jak na A S G. Trochę proszę się o kontakt z kimś, bo jestem na odkrytej przestrzeni. Nie wiem, czy tam kogoś nie widziałem tutaj. Zapomniałem dodać, że w poprzednich dwóch bitkach przeżyłem raz dwie minuty, raz pięć minut. Także to, co jest teraz, to jest szał. Przyspieszymy trochę akcję. O la la! Ładuj, ładuj, cały magazynek. Makarowem to sobie mogę naprawdę wiele zrobić. Chyba krzywdy. Tak, musimy sprawdzać, ile mamy amun... Ile mamy amunicji. Full.
Out of ammo! Da, padł, padł! Jedna pestka. A ja nie mam amunicji. Muszę go przeszukać. Dawaj, to, to wszystko, co masz. Uuu. Nie miał chyba nic więcej. Połowa magazynka. Magazynku, magazynka. Ale akcja! <laughs> Kurna, skąd? O matko. Stało się to, co myślałem. Przeżyłem pięć minut trzydzieści dwie sekundy. Chyba trzydzieści dwie sekundy dłużej niż ostatnio. To by było na tyle. Taki ekscytujący początek, bym powiedział. Nie wiem, ile wyniesiecie z tego materiału, ale na pewno będą kolejne. Już bardziej szczegółowo mówię. Chciałem tylko króciutki materiał zrobić, nakreślić, jak wygląda tutaj akcja. Yy, zaraz zobaczymy, kogo zabiłem. Był to scav, czyli prawdopodobnie bot. Chociaż, bo w scava ja też się mogę wcielić jako w bota. I tutaj nazwa gracza sugeruje, że może zabiłem naprawdę realnego gracza. <laughs> O może kiedyś się nauczę tego rozpoznawać. W każdym razie fakcja, fakcja? Grupa skawów to po prostu boty i wchodząc w skawa i kiedy przegrasz raid, nie tracisz nic, nie tracisz nic. Tak jakby fajnie można wejść w skawa i poznawać mapy przynajmniej, nie? Gdzie są wyjścia ewakuacyjne i tak dalej. To nie trafi na YouTube. Pozdrawiam was gorąco i żegnam. Hej, hej.